Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Powracamy do Starsector jako niespieszny szabrownik i, moi drodzy, po przeszukaniu niemalże całego pasa asteroid, wreszcie po niemalże dokładnie przeciwnej, inaczej, zaczęliśmy eksplorację tego pasa asteroid gdzieś tutaj. Przeleciliśmy tędy, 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 doleciliśmy aż tutaj i dopiero teraz znaleźliśmy statek matkę. Po drodze znalazłem kilka próbników, kilka razy walczyliśmy, zdobyliśmy poziom, więc zainwestujemy ten poziom w logistykę floty. Zapewni to 25%, o 1/4, prawda, mniejsze zużycie zapasów na codzienne, rutynowe utrzymanie funkcjonowania okrętów. Rzućmy okiem na naszą flotę, jak to wygląda. I zapiszmy jako osobny zapis. Spróbujmy podlecieć i zobaczyć, co tutaj się dzieje. Jest to jeden z legendarnych okrętów matek odkrywczych. Ten cichy, zautomatyzowany. To była główna siła robocza, prawda, eksploracja z kolonizacji ze strony domeny. Jest to próbnik von Neumanna, czyli założenie jest takie, że jest on zdolny do wyprodukowania, skopiowania samego siebie, do wyprodukowania wszystkiego z zasobów, które znajdzie na miejscu. Ten konkretny okaz jest zniszczony, spalony i po prostu nie jest w stanie nadającym się do wykorzystania, ale na pewno jest w stanie. Okazuje się, że jednak, gdy podlecimy bliżej, Okej, czyli fakt, że podleciliśmy bliżej, aktywuje ten okręt. Jestem ciekaw, co się stanie, jeżeli spróbujemy z nim zawalczyć. Brak opisu na ten moment. Jestem pewien, że skończy się to naszą śmiercią, ale chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jak ten okręt wygląda. Chcę zobaczyć go na własne oczy i w praktyce. Pamiętajmy, że one nie posiadają tarczy, więc jeżeli rozsądnie to rozegramy, to istnieje szansa, że będziemy w stanie przeżyć taką batalię. To jest naprawdę olbrzymi okręt. Intrygujące. Aż szkoda, aż szkoda go niszczyć, no ale w żaden inny sposób nie odzyskamy z niego materiału. Więc jeżeli chcemy czegoś więcej dowiedzieć się o tym okręcie, musimy niefortunnie go unicestwić. Jest to wielka strata, ale cóż poradzić. Ten okręt chyba jest nawet segmentowy, zobaczcie, to jest jeden osobny segment, to jest osobny segment, to jest osobny segment. To jest mobilna stacja kosmiczna po prostu. Niesamowite. Po raz pierwszy spotykam się z tym. Jak widzicie, nasze siły bardzo, bardzo ostrożnie podchodzą do wrogich okrętów ze względu na fakt, iż mają one olbrzymią przewagę liczebną.
Ale i tak fakt, że my tak ostrożnie tutaj podchodzimy, zapewnia nam olbrzymią przewagę, ponieważ my mamy tarcze energetyczne, a przeciwnik takowych nie posiada. Więc tak długo jak moje okręty właśnie zachowają umiar i skupią się na eliminacji pojedynczych oponentów, pozwolą im zużyć rakiety, które mają ograniczoną ilość użyć w walce. Tutaj czas działa na naszą korzyść. Oczywiście nie będzie tak przez cały czas, żeby czas działał na naszą korzyść, ponieważ szybciej nasze okręty się zmęczą, jak widzicie. Endrachil jest chociażby już okręt nazwany Endrachilem jest już zmęczony. Wolfy nie są okrętami, które zbyt długo mogą wewnątrz sytuacji bojowej się znajdować. Na ten moment nie jest to jeszcze sytuacja niebezpieczna, ale są one już zwyczajnie mniej, moi drodzy, mniej celne chociażby. Jeśli ta walka przeciągnie się jeszcze dalej, dłużej, to zaczną otrzymywać obrażenia z czasem, jeżeli będą próbowały nadal w tej walce pozostać. W każdym razie na pewno koszt tej bitwy dla nas pod względem zapasów będzie dość duży. Tylko pozwolę sobie poczynić takie założenie, że niemalże na pewno ilość złomu, którą odzyskamy, szczególnie że specjalizujemy się w odzyskiwaniu złomu, będzie dużo wyższa niż nasz koszt. Jestem naprawdę bardzo ciekaw, cóż takiego będzie znajdowało się wewnątrz tego okrętu statku matki zwiadowczego. Absolutna przewaga posiadania tarczy, absolutna przewaga posiadania tarczy z większą mobilnością daje o sobie znać. Nie musiałem wydawać żadnych rozkazów. Pozwalam po prostu, aby moje okręty podejmowały decyzje samodzielnie. Rozproszyłem siły przeciwnika. Moje okręty samodzielnie wykorzystały, prawda, swoją przewagę mobilności i tarczy, działając zwyczajnie w sposób ostrożny. To domyślne zachowanie, na które pozwoliłem moim okrętom, było najlepszym zachowaniem, jakie moje okręty mogły wybrać. Mamy odrobinkę uszkodzeń pancerza i kadłuba, ale nie jest to nic na ten moment nawet na tyle groźnego, aby nasze okręty zostały wyłączone z walki na dłużej. O, mówiłem to i nasz Wolf akurat zaczął otrzymywać większe obrażenia. Masz pozwolenie, żeby się wycofać. Będziesz chciał się wycofać obok innego okrętu. O, i kiedy nie patrzyłem, udało nam się położyć nasze ręce na statku matce. Statek matka został dezaktywowany. Wszystkie jego zewnętrzne systemy obronne i ofensywne są nieaktywne. Więc teraz wszystko, na co czekamy, to operacja sprzątania, domknięcie, wyczerpanie tutaj sił ostatniego z automatycznych dronów. Widzimy, że wolfy już praktycznie nie nadają się do walki, jeżeli chodzi o ich gotowość bojową. Ok, i to był ostatni z okrętów. Ogłośmy nasze zwycięstwo. Wszystkie okręty zostały przechwycone przez nas i nie znaleźliśmy nic, co by naprawdę mnie zafascynowało. Jestem głęboko zawiedziony. Spodziewałem się rdzeni alfa tutaj, a co najmniej rdzeni beta, a gamma to... Jestem bardzo głęboko zawiedziony tym, co tutaj otrzymaliśmy. Wyrzucam nadmiar. Za to otrzymaliśmy wszystkie dane zwiadowcze odnośnie planet w okolicy. I znaleźliśmy Nanoforge w idealnym stanie. To była rzecz, której się spodziewałem fabularnie.
po tym obiekcie, ponieważ jeżeli był to próbnik von Neumanna, no to używał właśnie technologii z zakresu nanotechnologii. Tym samym miałem właśnie nadzieję znaleźć to. Miałem jednocześnie nadzieję znaleźć rdzeń alfa, prawda? No bo jest to niezależny próbnik. I podejrzewałem, że rzeczony niezależny próbnik będzie właśnie bazował na tym rdzeniu alfa. Niefortunnie nie znaleźliśmy takiego. Przeszukajmy jeszcze raz ten złom, drobne, nieistotne rzeczy. I musimy niestety zostawić nadmiar zapasów. Jak widzicie, jest to 739 jednostek zapasów. Przynajmniej otrzymaliśmy dwa poziomy i te dwa poziomy zapewnią nam maksymalny poziom logistyki floty. Dzięki temu wszystkie nasze okręty, które teraz będą i tak odzyskiwały gotowość bojową, maksymalny poziom tej gotowości bojowej będzie wynosił 85% dla większości naszych okrętów i 100% dla okrętu dowodzonego przez oficera, który posiada wytrzymałość bojową. To jest trzeci poziom wytrzymałości bojowej. Zwiększmy poziom naszego oficera. Systemy obronne. Power Grid Modulation. To chyba będzie dość użyteczne dla nas, jeżeli się nie mylę. Evasive Action? Nie, Impact Mitigation. Ok, zostały jeszcze zaledwie trzy poziomy temu oficerowi do maksymalnego poziomu. Jestem ciekaw, czy teoretycznie powinno nam się udać Impact Mitigation i Power Grid Manipulation na maksa rozwinąć, jeżeli nie wybierzemy żadnej innej cechy. Tu. O, okej, bądź specjalistą od tego, od tego, od tego. Czyli tak, jesteś specjalistą od rakiet i uzbrojenia. Czy rakiety liczą się jako obrażenia od broni? Czy to się skumuluje dla rakiet? Czy właśnie specyficznie tylko ten modyfikator działa na rakiety? Nie wiem, więc wam nie odpowiem, ani samemu sobie nie odpowiem na to. O, specjalista rakietowy. O, Combat Endurance, jak najbardziej.
Okej, okej. Nie jestem w pełni zadowolony z tego, jak nasz oficer lotniskowca na ten moment wygląda, ale mogło być gorzej. Mogło być zdecydowanie gorzej. Czyli nasza flota poradziła sobie z statkiem matką. Naprawdę kusi mnie. Zastanawiam się, co zrobić z tymi zasobami, bo 700 jednostek zasobów piechotą naprawdę nie chodzi. A momencik. Te świat, jeden z tych światów, raport odnośnie tego, co na nim się znajduje, został dany nam przez statek zwiadowczy, ale nie interesuje nas on za bardzo. Udajmy się tutaj, przelećmy jeszcze przez obrzeża tego pola asteroid na ten moment. A nuż jeszcze coś znajdziemy. Albo wiecie co? Cofnę się jeszcze na momencik. Pozwolę sobie... Która z tych rzeczy jest tym, co mnie interesuje? Okej, te. Więc teraz, na ten moment, jak widzicie, olbrzymia ilość tych zapasów jest i tak używana do napraw, więc możemy zabrać ich odrobinkę więcej. Zaczekamy tutaj zwyczajnie, zaczekamy, aż naprawy zostaną zakończone. Następnie zaparkujemy do pełna, jeszcze zasobami. Gdy odzyskamy tą pełną gotowość bojową, o właśnie, to w takim razie również możemy ciebie przygotować. Będzie to kosztowało gotowość bojową, ale zwyczajnie użyjemy tych zasobów, które i tak w innym przypadku byśmy tutaj zostawili i które nie byłyby nam do niczego przydatne.
Ok. Bierzemy wszystko? Weźmiemy wszystko, bo bierzemy zasoby, prawda? Czyli one same będą za siebie płaciły. My płacimy dodatkowe zasoby, żeby zabrać ze sobą więcej zasobów. Sprawdźmy jeszcze raz to pole, bo właśnie spodziewałem się czegoś mniej więcej takiego. I to jest absolutna przesada, to co zrobiłem, bo dodatkowo jesteśmy spowolnieni. Więc zamiast lecieć do punktu skokowego, użyję po prostu skoku od razu w nadprzestrzeń, które kosztuje mnie zasoby, ale tych zasobów mamy za dużo. Okej, to był świat podwójny, więc lecimy teraz do gwiazdy neutronowej. I jak widzicie, jesteśmy spowolnieni, prawda? Nasza maksymalna prędkość to 17, ponieważ mamy za dużo rzeczy. Ale nie przejmujemy się tym, bo zaraz specjalnie przelecimy przez burzę. O, właśnie tak. I świadomość tego, że lecimy do gwiazdy neutronowej, czyli zaraz pewnie znajdziemy się znów w tych promieniach pulsara i będziemy tracić dodatkową ilość za wyposażenie. O właśnie, o tym mówię. Możemy schować się za planetą, jeżeli zdążymy. Dopiero niedawno się o tym dowiedziałem. Możemy schować się za planetą i przeczekać. Jak widzicie, planeta ochrania nas przed tym strumieniem materii gwiezdnej wyrzucanej przez pulsar. No okej. I przeszukajmy okolice. Zobaczmy, co możemy tutaj ciekawego znaleźć. Bardzo często dookoła pulsarów można znaleźć stacje badawcze. Ale wygląda na to, że dookoła tego pulsaru nic nie ma. Zupełnie nic nie ma. Jestem głęboko zawiedziony tym faktem. W takim wypadku po prostu... A, nie tak. Po prostu się stąd wydostańmy, zanim ten snop pulsarowy powróci.
No, wynośmy się stąd. Szkoda, że tutaj nic nie było. Miałem nadzieję na jakieś laboratorium badawcze właśnie, no ale nie można mieć wszystkiego, prawda? Dopiero co znaleźliśmy okręt, matkę zwiadowczą. Znaleźliśmy kolejną bardzo cenną rzecz, prawda, którą będziemy chcieli zachować. Jest tutaj kilka naprawdę bardzo, bardzo użytecznych rzeczy. A niektóre systemy planetarne są zupełnie puste i zupełnie nieinteresujące dla nas. Kolejny miesiąc upłynął, kolejną kasę za nic zarobiliśmy, prawda? Hegemonia płaci nam za to, że latamy sobie na obrzeżach sektora i nie pomagamy jej w działaniach zbrojnych. To coś się tutaj znajduje na orbicie. Próbnik. Próbniki są tak mało interesujące dla nas, że równie dobrze mógłbym go zupełnie zignorować. Ale ta odrobinka doświadczenia, no powiedzmy, że jest to coś, dlaczego jestem gotów się poświęcić. Szczególnie, że zawsze mamy, prawda, tą małą szansę, że będzie obrona dookoła takiego próbnika i ta obrona zapewnia doświadczenie nam i naszym oficerom dodatkowe, więc zawsze warto się rozejrzeć za czymś takim. Do każdego próbnika, prawda, podlecieć. Najpierw polecimy sobie na dół i taka prosta eksploracja, prawda, proste poszukiwanie układu planetarnego, który będzie nadawał się do skolonizowania przez nas. O, cóż to takiego jest? Fregata. Najprawdopodobniej znów nie opłacało mi się do niej podlecieć. Oczywiście, że się nie opłacało podlecieć. Więcej paliwa zużyliśmy niż zyskaliśmy, ale to zawsze odrobinka doświadczenia chociaż. I kolejny próbnik. Jak widzicie, odrobinka doświadczenia do odrobinki doświadczenia i nagle mamy tutaj kolejny poziom.
I teraz tak, będę chciał starannie przemyśleć, ponieważ na pewno będę chciał założyć kolonię, więc będziemy chcieli mieć tu i tu poziomy, to jest 6 poziomów, czyli to będzie 38 poziom potem. Następnie będę chciał tutaj jeszcze 3 poziomy, czyli to będzie 41, czyli zostają mi 3 pełne umiejętności, które mogę wybrać. Jedna z tych umiejętności to doktryna używania myśliwców, trening oficerski i albo wojna elektroniczna, albo koordynacja manewrów. Jeszcze nie jestem pewien. Najprawdopodobniej i jedno, i drugie po jednym i w jednym dam drugi poziom. Teoretycznie na ten moment zmodyfikowałem pliki, teoretycznie na ten moment mogę mieć 103 poziom, ale myślę, że dla tej rozgrywki wrócę i edytuję pliki tak, żeby wszystko było dokładnie jak w wersji bazowej, czyli maksymalny poziom wersji bazowej to jest poziom 50. I tego będziemy się trzymali. Dla tej rozgrywki, jak będę grał na modach, a planuję pokazać również w przyszłości, nie wiem czy od razu, ale w przyszłości będzie rozgrywka również na modach, to najprawdopodobniej maksymalny poziom podniosę do 103, co będzie oznaczało, że będę mógł odblokować każdą umiejętność w grze. Na ten moment jestem sam siebie ograniczam do tego 50, bo taki jest zamysł twórcy. Tak twórca wpisał w plikach gry. Można to zmienić, ale nie jest to konieczne, żeby to zmienić. Czyli co? Na ten moment nie mamy za dużo myśliwców, więc to nie jest priorytetem. Na ten moment nie wyznaczyliśmy, gdzie chcemy zacząć naszą kolonię tworzyć, więc to nie jest priorytetem. Oficerów na ten moment nie mamy aż tak dużo zatrudnionych. Myślę, że koordynowanie manewrów będzie użyteczne, bo to od razu na sam początek sprawi, że jeżeli wystawimy co najmniej 10 albo może nawet mniej okrętów, to wszystkie inne okręty, wszystkie okręty we flocie będą miały 10% większą maksymalną szybkość. Jest to całkiem, całkiem fajna, użyteczna rzecz. Szczególnie dla naszego typu floty, prawda? Więc tak to na ten moment wygląda. I zakończę ten odcinek. Następny odcinek będzie odrobinkę krótszy, około 20 minut z malutkim hakiem. Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia w odcinku następnym. Hej, hej!